No widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Mówiłem, że może będzie następny film z reakcji w poprzednim filmie. No i już macie kolejny. <clears throat> Ja to nagrywam dosłownie po tym pierwszym filmie, ale mam to w du...
Filmie. Większość ludzi uwielbia owoce, w tym jabłka, banany czy truskawki. Poza tym są one
Potwierdzam.
również dobre dla zdrowia. Ale czy wiesz, że są też owoce, o których istnieniu nigdy byś nie pomyślał? Dziś pokażemy
Tamto, co było przed chwilą, to jest smoczy owoc. Czy nie? Nie, to nie on.
Ci dwadzieścia owoców, o których prawdopodobnie nigdy nie słyszeliście. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia.
Czekajcie, ja chcę to usunąć. Yy, młoda zawsze. Czekajcie. Dobra, nie dam rady tego zrobić, a więc będziecie mi młoda zawsze.
Banany, które można kupić w każdym supermarkecie.
No, a nie, już.
Ale czy wiesz, że na świecie istnieje ponad tysiąc różnych rodzajów bananów? Jednym z najbardziej wyróżniających w każdym supermarkecie.
Czekajcie.
Ale czy wiesz, że na świecie istnieje ponad tysiąc różnych rodzajów bananów? Jednym z najbardziej wyróżniających się gatunków są czerwone banany.
Nie.
Swoją nazwę zawdzięczają czerwonej skórce. Są miękkie, a gdy są dojrzałe, mają słodki smak z malinową nutą. Innym rodzajem bananów są banany modlących się dłoni. Jest to prawdopodobnie najbardziej niezwykły rodzaj bananów, ponieważ wyglądają jak dwie dłonie złożone do modlitwy. Mówi się, że smakują jak wanilia i pianki. Numer dziewiętnaście. Marang jest owocem występującym na filipińskich wyspach Palawan i Mindanao. Rośnie na dwudziestopięciometrowym zielonym drzewie i jest rodzajem owocu chlebowego. Jeśli zastanawiasz się, jak jeść ten ciekawy owoc, powinniście spróbować go ugotować lub upiec. Mówi się, że marang jest najsmaczniejszy, gdy jest dojrzały, więc lepiej poczekać, aż spadnie z tego ogromnego drzewa. Numer osiemnaście. Owoc kesusu ma futurystyczny kształt gwiazdy, ale nie bój się go jeść, ponieważ nasiona są miękkie i łatwe do wyciągnięcia. Owoc ten można znaleźć głównie w Azji Południowo-Wschodniej, w tym w Nowej Gwinei. Smak jest dość oleisty, a miąższ słodki z lekką kwaskowatością. Dojrzałe owoce są jednak żółte, więc jeśli zobaczysz zielony owoc, oznacza to, że nie jest jeszcze gotowy do jedzenia. Numer siedemnaście. Gruszki w kształcie Buddy. Już
Że co? <clears throat> Nie, to jest jakieś wystrugane, przecież to jest nierealne.
słyszę, jak myślisz, ale ten owoc naprawdę istnieje i został z powodzeniem wyhodowany przez rolnika w Chinach. Rolnik wyhodował ponad dziesięć tysięcy gruszek, które wyglądają dokładnie jak Budda, a ludzie tak je uwielbiają, że są skłonni płacić osiem dolarów za sztukę. Rolnik Xing Zhang Hao ujawnił, że pomysł ten zaczerpnął z mitów o owocach w kształcie Buddy, które przynoszą szczęście i nieśmiertelność. Numer szesnaście.
Cudowne owoce, jak sama nazwa wskazuje, są prawdziwym cudem. W rzeczywistości mogą sprawić, że zmieni się twój smak. Jagody te są również używane do słodzenia wina palmowego i niektórych innych napojów w Afryce Zachodniej. Dlatego też nazywane są cudownymi
Jeśli wiecie, skąd takie owoce wziąć, to piszcie w komentarzach. Ja chcę to kurwa... Ja chcę to kurde spróbować. Spróbować. Umiem angielskie.
owocami, ponieważ potrafią sprawić, że kwaśne napoje lub jedzenie nabierają słodkiego smaku. Numer piętnaście. Ukęśla indyjska występuje głównie w Indiach, Birmie i na Sri Lance, a wyglądem przypomina zgniły kokos. Nic dziwnego, że w środku też wygląda dziwnie. Nie mam pojęcia, dlaczego ludzie chcą jeść ten owoc, ponieważ jego zapach jest dość nieapetyczny i opisuje się go jako coś zgniłego zmieszanego z przejrzałymi bananami. Zapach może nie jest wspaniały, ale jeśli lubisz dziwny, kwaśny smak, to może to być owoc idealny dla ciebie. Numer czternaście. Narifon to owoc drzewa o kształcie kobiecego ciała. Według tajskich mitów Bóg stworzył
Nie, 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 dobra, ten owoc przewijamy, przewijamy go, ja pierdziule. Dobra.
Innym bardzo ciekawym owocem jest pandan połaciowy, który wygląda jak eksplodująca planeta. Owoc jest bardzo duży, dorasta do około trzydziestu centymetrów długości i ma różnego rodzaju kolorowe segmenty. Owoc ten występuje w południowo-wschodniej Azji, na Hawajach i we wschodniej Australii. Niektóre z tych segmentów mogą mieć nawet dwadzieścia centymetrów długości i są połączone ze sobą rdzeniem. Mimo że owoc ten wygląda nieco przerażająco, ma łagodny i wyrafinowany słodki smak. Numer dwanaście. Jak wiadomo, arbuzy mają zazwyczaj okrągły kształt. Są one również bardzo smaczne, ale czy wiesz, że istnieją inne rodzaje kształtów? Na przykład w Japonii istnieje kwadratowy arbuz, który jest niezwykle popularny. Niektórzy ludzie są nawet gotowi zapłacić za niego sto pięćdziesiąt dolarów. Zdziwilibyście się jednak, jak duże mogą być arbuzy. Ten arbuz jest podobno największym arbuzem, jakiego kiedykolwiek udało się sfotografować. Niewiarygodne, prawda? Numer jedenaście. Ten owoc ma wspaniały
Ja muszę zjeść takiego arbuza. Ja kocham arbuzy, widzowie, zapewne nie, nie jeden z was też kocha arbuzy, <clears throat> a więc
smak, jak twierdzą osoby, które go jadły.
nie jeden by chciał takiego spróbować. Dobra, lecimy dalej.
Salaka można znaleźć tylko na wyspach Jawa i Sumatra w Indonezji. Jednak już sam wygląd tego owocu jest przerażający. Kiedy się go dotknie, przypomina węża i kłuje jak kaktus. Jeśli jednak odważysz się go zjeść, zostaniesz nagrodzony wyśmienitym smakiem, słodszym niż miód i bardziej
Dlaczego on w środku wygląda dosłownie jak dupa?
Nie wiem, choć się nie domyślam.
Kwaśnym niż sok ananasowy. Numer dziesięć. Kolejny owoc o nazwie Milk Melon wygląda jak coś, co można rozpoznać po jego kształcie. Jednak w sieci toczy się wielka debata na temat autentyczności
E, ja nie będę się wypowiadał na temat tego owocu. Em, myślę, że chłopacy, którzy oglądają ten film, em, <clears throat> no, będą myśleli o tym samym co ja i będą wiedzieli zapewne, dlaczego tam było zamazane na środku.
tego owocu. Mówi się, że owoc ten może rosnąć tylko w Wietnamie. Nie wiadomo też, jaki miałby smak, ale skoro owoc nazywa się mleczny melon, to prawdopodobnie smakuje jak mleko i melon. Numer dziewięć.
Chłopacy, nic nie piszcie do kury w komentarzach.
Mangostan to egzotyczny owoc tropikalny pochodzący z Azji Południowo-Wschodniej. Jest lekko słodki i kwaśny, jak wiele innych owoców tropikalnych. Dojrzała skórka ma głęboki fioletowy kolor, ale miąższ w środku jest jasnobiały. Ponadto jest bardzo soczysty i smaczny, a jeśli lubisz takie smaki, musisz spróbować go przynajmniej raz w życiu. Numer osiem. Kuruba, nazywana również passiflora, to inny rodzaj banana niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Owoc ten można znaleźć w dolinach Andów w Ameryce Południowej. Kuruba ma aromat pomarańczy i bardzo ładnie pachnie.
Um, czy waszym zdaniem to też tak w środku wygląda trochę jak bigos? No tak szczerze mówiąc, no jak dla mnie to to trochę wygląda jak bigos nawet.
W środku ma miąższ z owoców usiany czarnymi pestkami. Najzabawniejsze jest to, że wbrew nazwie nie smakuje jak zwykły banan, ale jest bardzo soczysty i słodki. Należy jednak uważać, aby nie zjeść nasion, ponieważ są gorzkie i niezbyt smaczne. Numer siedem. Monsterę dziurawą można znaleźć w tropikalnych rejonach od Meksyku po Amerykę Południową. Może wyglądać
Ościedziujawiu. Ja jestem zagraniczny. Dobra, przestańmy, bo to jest cringe, kur...
dziwnie, ale podobno jest bardzo smaczna. Monstera dziurawa nazywana jest także rośliną sałatki owocowej. Powodem tej nazwy jest fakt, że podobno zawiera ona mieszankę wszystkich owoców, jakich kiedykolwiek próbowaliście. Numer sześć. Black Sapote, który można znaleźć w Meksyku, Kolumbii i Ameryce Środkowej,
Reklama.
Który można znaleźć w Meksyku, Kolumbii i Ameryce Środkowej, ma zielonkawy wygląd. Jednak po przekrojeniu go można się zdziwić, że wygląda jak czekolada. Niektórzy twierdzą, że smakuje jak mus czekoladowy. Black sapote jest
Ja tego nie chcę jeść. Mam złe wspomnienia z takimi owocami, a więc... No, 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 sorry.
opisywany jako owoc
Sorry, noob. Dobra, jestem Brawl Stars.
wyśmienitej konsystencji, a ponieważ jest bardzo kremowy, dosłownie rozpływa się w ustach. Niespodziewanie jednak owoc ten smakuje również jak miód i karmel. Numer pięć. To kolejny owoc, o którym ludzie myślą, że przypomina im Buddę. Ręka Buddy, bo tak nazywa się ten owoc, występuje w Chinach i jest cytrusem o smaku cytryny. Jak widać, owoc wydaje się mieć palce i dlatego wielu osobom przypomina dłonie Buddy. Pyszne byłoby dodawanie tego owocu do różnych napojów i potraw. Numer cztery. Kiwano należy do rodziny ogórkowatych i występuje w Afryce Środkowej i Południowej. Ogórek kiwano, bo tak nazywa się ten owoc, jest całkowicie
Że co? Jakby... To jest ogórek. Ogórek, ogórek, ogórek. Dobra, nie śpiewam tego, bo mam cringe.
pokryty kolczastymi wypustkami. Wnętrze owocu jest galaretowate i słodkie. Można też jeść nasiona, które również są pyszne. Numer trzy.
To niby był ogórek? Ogórek to najlepszy to jest kiszony. Co nie kurde. Jakiś żółty, jeszcze z jakimś galaretą. Kiszony najlepszy, kurde.
Rambutan, zwany też włochatym liczi, to owoc wielkości piłki golfowej, czerwony, pokryty zielonymi żyłkami. Owoc ten można znaleźć w Tajlandii, Australii, na Filipinach i w Indonezji. Ma słodki, ale kremowy smak, a w środku znajduje się pestka. Numer dwa. Owoc Akebia quanita ma piękną fioletową skórkę. Można go znaleźć w Japonii, Chinach i niektórych częściach Europy. Mówi się, że owoc ten przypomina czekoladę, a przeźroczysta część, którą można znaleźć pod skórką owocu, również tak smakuje. Smak jest nieco gorzki, ale jednocześnie słodki. Numer jeden. Jackfruit to rodzaj owocu, który można znaleźć na trzydziestometrowych drzewach w takich krajach jak Indonezja, Indie, Filipiny, Malezja i Wschodnia Afryka. Jackfruit może ważyć nawet pięćdziesiąt pięć kilogramów, co czyni go największym owocem na świecie. Co ciekawe, często używa się ich jako substytutu mięsa, ponieważ w miarę dojrzewania zmieniają smak. Ponadto można je jeść na surowo, gotować lub nawet piec. Jaki jest twój ulubiony owoc i czy próbowaliście kiedyś
Kiszony ogórek!
Dobra. Tak, a, a tak szczerze? Borówki. Bo jak się twa... Ja uwielbiam kwaśne owoce, dlatego borówki. Bo czasem się zna... Nie, jeżyny, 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 jeżyny. Nie jarzyny, tylko jeżyny. No, jeżyny to są moje ulubione owoce. Pochwalcie się, jakie są wasze ulubione owoce w komentarzach. A jeśli kur... napiszecie coś dziwnego, to was zbanuję. I chuj. Nie no, żartuję. Elo.